No i teraz na bieżąco będę chciał Wam pokazać, co się zmieniło na ekranie. Od razu na początku przyznam, że jeszcze nie przeglądałem, co tutaj jest, więc tylko widziałem na innych, że mamy tutaj przesuwany suwak w tym momencie. I pójdźmy sobie od pierwszego przycisku, czyli wstecz, tutaj mamy. Później domek wraca do home'a, czyli pewnie to jest ta kafelka. Dobra, później mamy co? Zmienił się trochę design nawietrzników. Inaczej są usytuowane guziki. Teraz dodało się coś takiego jak sync. Aha, czyli to będzie jak zwiększać bądź zmniejszać temperaturę, więc jeśli jest sync, to pewnie się... No, a sync tylko dogrywa, jeżeli lewą stroną ustawiamy. A jak prawą i sync, to nic. Czyli tutaj kierowca ma władzę, koniec, kropka. No. Kolejną rzeczą są tutaj fotele. O, już inaczej wyglądają, więc teraz podgrzewanie jest chyba... Tutaj będzie chłodzenie. Tak, tu jest podgrzewanie. Wcześniej było to pionowo, teraz jest w poziomie. Co to jeszcze dalej mamy? Tryb klimy jest tak samo jak było. Pójdźmy sobie wstecz. Następnie tu pewnie są opcje wszystkie, do tego zaraz przejdę. Tutaj jest skrót do foteli. Tu jest do klimy. Tutaj jest przycisk do odmrażania przedniej szyby. Tutaj, tak jak był wcześniej, do nabiegu zewnętrznego, nawiewu i zewnętrznego. No i tutaj do dzielenia ekranu zobaczymy, tak jak wcześniej, na razie trzy aplikacje są tylko możliwe. I tutaj co? A, tutaj jest cały ekran menu, a wcześniej on był po swapowaniu tak w prawo. Więc zobaczmy sobie na początku, tu jest jeszcze coś nowego. O, motywy są teraz troszeczkę inne, więc zobaczmy sobie jakiś ciemny mode. Zastosuj. Działa. Tutaj mamy asystenta pewnie. Zamknij. Coś nieresponsywne. Tutaj na górze mamy pewnie włączyć bądź wyłączyć Gadające elementy. Tutaj mamy lokalizację, Wi-Fi połączone, znaczy Bluetooth. No i czy mamy internet podłączony, czy z sieci komórkowej. No i kolejne oczywiście już są nowe powiadomienia znowu. A aktualizacja angielskiego, której teraz nie będę robił. Więc tak wygląda pokrótce.